Cześć. Cóż, dziś postanowiłem, że po prostu to wszystko połączę. To nie jest jeszcze skończone, ta instalacja jest jeszcze do polutowania, pociągnięcia różnych komponentów. To wszystko Wam pokażę na kolejnych filmach. Natomiast postanowiłem po prostu połączyć podstawowe komponenty, czyli sterownik, baterię, silnik, manetkę, hamulce, komputer i po prostu spróbować, czy to wszystko zadziała. Połączyłem kolor do koloru, to znaczy czujniki Halla według kolorów, czujnik temperatury i fazy silnika też według kolorów na takiej złączce na razie. Tu jest komputer podłączony na tej złączce, no i bateria do sterownika. No i zobaczcie sami. Włączamy komputer. I naciskam manetkę w trybie pierwszym. Bez żadnej konfiguracji. Po prostu to jest trzeci raz odpalam ten komputer, ale nic tu nie grzebałem. Jeszcze raz. Hamulec. Jeszcze raz. I hamulec. Widzicie? Działają klamki hamulcowe i koło kręci się tak jak powinno, w dobrym kierunku, bez żadnego dziwnego zachowania, także wygląda na to, że wszystko jest podłączone poprawnie. No, więc teraz znowu to rozłączę no i dokończę całą instalację. Ale kolejny krok do przodu i mega satysfakcja. Do zobaczenia.